Czy sto graczy jest w stanie wyeliminować bossa Klombo? W dzisiejszym filmie przetestujemy sobie chociażby to, jak i naprawdę jeszcze wiele innych ciekawych rzeczy, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, wyzwanie na ten film to myślę, że tak siedemset pięćdziesiąt łapek w górę, także sprawdźmy, czy dacie radę. A i też moi drodzy, no to co do ostatniego filmu, no to na moim Discordzie macie potwierdzenia chociażby tego, że na przykład osoba, która wygrała V dolce, otrzymała swój kod PaySafeCard i osoba, która wygrała klawiaturę, również właśnie ją otrzymała, a bardziej no to w sumie wysłałem tą klawiaturę, jeszcze chyba z tego co wiem to do niej nie dojechała, ale tak czy siak na Discordzie macie wszystkie potwierdzenia, a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Na samym początku przetestujemy sobie, co się stanie, jeżeli damy właśnie Klombo aż cztery mityczne bronie Spidermana. Ponieważ jeżeli damy mu jedną, no to w ostatnim filmie w sumie to nawet sprawdzałem, to nie dał on nam nic w sumie ciekawego, ale zobaczymy, czy jeżeli na przykład damy mu cztery, to ten na przykład da nam legendarną broń, czy cokolwiek takiego. Więc tam mamy właśnie pana Klombo i tak, lecimy sobie to sprawdzić i w dzisiejszym filmie jeszcze sprawdzimy sobie, co się stanie, jak będzie właśnie sto osób, że tak powiem, z nim walczyło, czy jest on wtedy do wyeliminowania. Także rzucamy mu cztery mityczne bronie, ma tutaj, o, trzymaj mordko, i cztery mityczne bronie. Uwaga, co się stanie? Okej, on tutaj je zauważył, w tym oto momencie je bierze i uwaga, uwaga, co nam da wtedy Klombo? Okej, wziął trzy, jeszcze jedna została i co da? Uwaga, uwaga, czy da nam jakąś legendarną broń? O! Dał nam epicką broń, dał nam epicką pompę, okej. Aha, <laughs> i on ją sobie wziął przy okazji. No dobra, teraz wziął mityczną broń i przy okazji epicką pompę, więc... A, i dał nam potki za to. Także tak jak widzicie, <laughs> chyba nie warto dawać właśnie Klombowi po prostu mitycznej broni, bo no dał nam on epicką pompę, a tak czy siak, no on ją potem sam wziął, ale no, myślę, że to w sumie mógł być też fart z jednej strony i że to nie jest jakoś, że tak powiem, gwarantowane, ponieważ nawet jak dacie mu na przykład, nie wiem, potkę jedną, czy na przykład, nie wiem, apteczkę, czy cokolwiek takiego, to on wam wtedy może dać na przykład legendarną pompę. To jest dosłownie losowość. A i też osoby się mnie pytały w ostatnim filmie, y, gdzie najczęściej się respi takowy Klombo. To, moi drodzy, tutaj jest jedna z miejscówek, gdzie on się respi najczęściej, tutaj dokładnie, a druga znajduje się dokładnie tutaj, koło Sleepy Sound, yy, dokładnie tutaj gdzieś on się respi, gdzieś tutaj i tam respi się on najczęściej, jakby ktoś chciał sobie zrobić właśnie wyzwania z Klombo. I teraz przechodzimy sobie do dalszych, że tak powiem, mitów. Okej, drugi test, można by powiedzieć, że mit, to jest to, czy Klombo może zniszczyć furgonetkę do respienia. Także tutaj weźmy go sobie, zdenerwujmy szybciutko. On się tutaj robi agresywny i jesteśmy tutaj za furgonetką. Dobra, Klombo. Aha, on przebiegł obok niej, totalnie obok niej. Gdzie on biegnie w ogóle? Co jest grane? Dobra, chodź tu, Klombo. Chodź, bo ja cię potrzebuję strasznie. Musisz mi sprawdzić, jest, jestem ciekawy, czy on może to rozwalić. Dobra, biegnie, biegnie, biegnie. I dobra, jest. I uwaga!
No i tak jak widzicie, to chyba nie może tego zniszczyć, z tego co mi się wydaje. No, on dosłownie tutaj wchodzi w tą strukturę, on miażdży dosłownie wszystko, co ma na drodze. Także tak jak widzicie, Klombo niestety nie może zniszczyć... O, tutaj jest... O! Tutaj jeszcze... No, Klombo nie może zniszczyć furgonetki do właśnie respienia, tego wana respiącego. Także no, niestety Klombo, no, troszeczkę słabo, ale... Przechodzimy dalej. Teraz przetestujemy sobie, jak bardzo wyrzuci nas daleko Klombo, jak będziemy mieli w rękach kurczaka. I można by powiedzieć, że teraz robię to na zasadzie takiego właśnie testowania mitów. Także jeżeli chcecie więcej jakichś pogromców mitów, gdzie będę jakieś testował właśnie mity i tak dalej, to w komentarzu możecie pisać jakieś właśnie mity z Klombo, czy ogólnie jakieś mity z Fortnite'em, ponieważ właśnie pogromcy mitów to wydaje mi się, że naprawdę całkiem ciekawa seria, którą mógłbym w sumie wprowadzić i ją tak nagrywać w sumie bardziej, no, częściej. Także myślę, że to naprawdę całkiem fajna w sumie informacja. A ja w sumie przydałoby się znaleźć właśnie kurczaka, tylko że tutaj żadnego nie widzę ze względu na to, że jesteśmy na jakichś totalnych, że tak powiem, wybrzeżach mapy, ale tak czy siak, no, kurczaka trzeba znaleźć. I ogólnie jeżeli dotrwałeś do tego momentu filmu, to w komentarzu możesz napisać yy, Klombuś, to wtedy przypnę ci serce, ponieważ ostatnio w filmie z Klombo mówiłem, że każdy, kto napisze Klombo, tam otrzyma serce. W miarę staram się to serduszkować, ale nie zawsze wychodzi, ponieważ naprawdę no jest dużo tych komentarzy, więc tutaj jak napiszecie Klombuś, to wam się też postaram przypiąć serce. I mamy kurczaka. Mamy kurczaka. Po minucie szukania znaleźliśmy kurczaka. I ogólnie to wiadomo, jak jesteście na, że tak powiem, macie kurczaka przy sobie. O, no wracaj tu, <laughs> naprawdę, jeszcze teraz ty mi będziesz uciekał. No niemożliwe to jest jakieś. O, mamy to, dobra, cyk. I patrzcie, teraz z kurczakiem lecę po prostu wyżej. I oczywiście, jeżeli na przykład my otrzymamy ten efekt od Klombo, gdzie on nas wystrzeli w górę, to zobaczymy, jak daleko potrafi to nas wystrzelić. Osobiście wątpię, że uda mi się dolecieć na na przykład, nie wiem, drugi koniec mapy, ale tak czy siak możemy to sprawdzić. Dobra, także jesteśmy koło Klombo i w tym oto momencie on niszczy moje tutaj napocone retake'i, struktury i wszystko, ale to w niczym nie przeszkadza, ze względu na to, że jest w sumie opcja do przetestowania, którą trzeba przetestować. Wbijamy sobie na Klombo. Kurde, co jest grane. Dobra, i w tym oto momencie jak daleko to nas wystrzeli. Także ja tutaj sobie zna- zaznaczam znacznik w miejscu... No, tutaj chciałem zaznaczyć koło mnie. O, dobra. I w tym oto momencie... Cyk, lecimy w górę. Uwaga, uwaga, moi drodzy. I... O, to myślałem, że tak szczerze, że to mnie dalej wystrzeli, a nie sto metrów, ale możemy to spróbować jeszcze raz zrobić, ale wątpię, że to da jakikolwiek inny efekt. Ale no, sto metrów to w sumie jeszcze szukając kurczaka, gdzie go szukałem jeszcze z półtorej minuty, to tak czy siak wydaje mi się, że nie jest to opłacalne jakkolwiek, już szybciej sobie wziąć broń Spidermana i się przetransportować niż właśnie tutaj tak o z panem Klombem. No dobra, sprawdzimy sobie to jeszcze raz. Dobra, także lecimy na pana Klombo.
Cyk, dobra. sto metrów. Cyk, mogę jeszcze sobie lotnię rozłożyć w międzyczasie. No to jeżeli rozłożymy sobie lotnię, to nas wtedy wystrzeli na dwieście pięćdziesiąt ponad metrów, a normalnie na sto. Także wydaje mi się, że to jest taka troszeczkę mało opłacalna opcja, ale o, nieważne. A teraz przejdźmy sobie do głównego tematu tego filmu, a najdokładniej sto graczy versus boss Klombo. Także jak sam bym walczył z właśnie Klombo, to zajęłoby mi to dosłownie no, masę czasu i w sumie no to by było troszeczkę nudne. I znalazłem dla was filmiki oczywiście, gdzie właśnie ludzie zebrali po sto osób i sto osób walczy właśnie z bossem Klombo. I ogólnie, moi drodzy, no to właśnie jedna z tych osób powiedziała, że walczyła z tym bossem aż dwie godziny i łącznie zadali mu ponad milion damage'a. No i niestety, ale boss Klombo wtedy w sumie, że tak powiem, nic nie zrobił i tak naprawdę dalej sobie żył. Także można by w sumie jednokrotnie stwierdzić, że boss Klombo jest nie do wyeliminowania, no i po prostu nawet sto graczy nie powstrzyma właśnie bossa Klombo. Teraz w tle widzicie oczywiście urywki tych filmów i oczywiście twórców tych filmów również tam macie, że tak powiem, oznaczonych. I ogólnie no to, to jest naprawdę całkiem ciekawe, że Epic dodało właśnie takową opcję, że po prostu boss Klombo jest no niezniszczalny, nie da się go zniszczyć i według mnie jest to naprawdę ciekawe. Możliwe, że w którymś z następnych update'ów, jak Epic doda opcję, nie wiem, jakąś, no to wtedy będzie na przykład ten boss po prostu, że tak powiem, do, nie wiem, zniszczenia. I ogólnie no to Epic jeszcze napisało na właśnie swoim Twitterze: We only had Klombos for a day, but if anything happened to them, we would eliminate all of Tilted. Także ogólnie, moi drodzy, to w sumie taka, można by powiedzieć, zapowiedź usunięcia Tilted. I tak, to jest raczej pewne, że Tilted Tower zniknie prędzej czy później, ale nie jest to jeszcze jakoś szybko i dosłownie to mogą być miesiące i za parę miesięcy dopiero to Tilted zniknie, ponieważ to jest raczej pewne, że ono zniknie, ale w tym i w następnym sezonie raczej bym jeszcze się spodziewał tego, że to Tilted będzie, więc na spokojnie. I to tak naprawdę tyle, moi drodzy. Finalna odpowiedź na to, czy sto graczy pokona bossa Klombo, brzmi nie. No niestety, no tak czasami bywa i miejmy nadzieję, że Epic Games wprowadzi w końcu opcję, że boss Klombo będzie do wyeliminowania. Także oczywiście, jeżeli chcecie więcej jakichś właśnie testów związanych z Klombo, czy informacji na temat właśnie jakichś update'ów z Klombo, to oczywiście zostawcie tutaj łapeczkę do góry i piszcie w komentarzach jakieś mity, na przykład z Klombo, albo ogólnie jakieś mity z Fortnite'em. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Na Discordzie macie potwierdzenia właśnie zwycięzców konkursu, także myślę, że naprawdę całkiem spoko. I to by było na tyle, trzymajcie się i do następnych filmów. Eee, do zobaczenia, Klombo. Pozdrawiamy z Klombo. Pan Klombo, ja pozdrawiamy. Tak, tak, właśnie tak. Eee, no, Klombo dinozaur duży.